Po tygodniowej pauzie do gry wracają koszykarze Nysy Kłodzko. Tym razem za rywali mieli Mickiewicza Katowice, który w tabeli drugiej ligi zajmuje dziewiąte miejsce, tuż przed Doralem.
Właściwie gramy z tej samej pozycji, a że gramy na wyjeździe, to myślę, że Doral jest faworytem, aczkolwiek liga już pokazuje, że każdy z każdym może wygrać i, i myślę, że podejmiemy walkę w tym meczu i przyjechaliśmy tu, żeby zwyciężyć.
Z jakim składem przyjechaliście? Czy to jest najsilniejszy wasz skład? Czy są jakieś kontuzje w drużynie?
No niestety jesteśmy bez Łukasza Kosmowskiego, który jest graczem pierwszopiątkowym i, i właściwie jednym z głównych liderów, jeżeli chodzi o zdobywanie punktów. Musiał wyjechać w sprawach służbowych, także nie jesteśmy w pełnym składzie. Właściwie żadnego meczu jeszcze nie zagraliśmy w pełnym składzie, no ale tak się to układa i musimy sobie z tym radzić sami.
Natomiast doralowcy wciąż czekają na pierwsze zwycięstwo w kłodzkiej hali.
No każdy mecz jest ważny, no a ten ma podwójną, bo tutaj w tym meczu gramy o cztery punkty z Katowicami, bo na pewno to będzie bezpośredni rywal dla nas do rywalizacji o to ostatnie miejsce w playoffach.
Czy ta przymusowa przerwa, pauzowanie tygodniowe przydało się dla drużyny, wzmocniło ją?
Znaczy no na pewno mieliśmy kilka cięższych treningów i, i na pewno to dało trochę energii drużynie. Nawet ta przerwa nie pozwoliła, żeby Jarek Bartkowiak wrócił do gry. Michał Weiss jeszcze długo będzie musiał trenować, zanim wróci do swojej dyspozycji, z której kibice pamiętają go z playoutów. To u niego to jest proces dużo, dużo twardszy. Myślę, że po urazach u Marcina Kowalskiego i Bartka Wyrwasa już jest, nie ma znaków jakichś większych.
Pierwsza kwarta rozpoczęła się od otwarcia wyniku przez Marcina Kowalskiego z Doralu Zetkamy Nysy Kłodzko, ale później siedem punktów z rzędu zdobyli goście. Po pięciu minutach gry zespół z Katowic prowadził w kłodzkiej hali dziesięć do pięciu. Dwie minuty później przewaga ta wzrosła do trzynastu punktów, było siedem do osiemnastu. Ostatecznie po pierwszych dziesięciu minutach gry Mickiewicz wygrywał już dwadzieścia dwa do trzynastu, a wynik byłby wyższy, ale na szczęście Nysy strzelecki zespołu Mickiewicza nie trafił za trzy punkty. W drugiej kwarcie trener Nysy Marcin Radomski dokonał dwóch zmian w składzie. Za Kowalskiego pojawił się Gadomski, a za Wyrwasa Józefowicz. Ten ostatni rozpoczął odrabianie strat dwoma punktami. Po chwili rzutem trzypunktowym popisał się Magdziarz i doralowcy tracili do przyjezdnych już tylko cztery punkty, bo było osiemnaście do dwudziestu dwóch. W kolejnych akcjach punktował Wosz, a w odpowiedzi Gadomski. I po trzynastu minutach gry Mickiewicz utrzymywał czteropunktowe prowadzenie. sto osiemdziesiąt sekund później kłodczanie odrobili straty i do rywali tracili już tylko jeden punkt za sprawą Artura Barycza. Koszykarz Nysy najpierw wykorzystał dwa rzuty wolne, a po chwili dołożył dwa punkty, osiągając wynik w tej części gry dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu.
Kłodczanie gonili i dogonili Mickiewicza na półtorej minuty przed przerwą, gdy trójką popisał się Robert Cieśla i było już trzydzieści pięć do trzydziestu czterech dla Kłodczan. Goście odzyskali prowadzenie po celnych rzutach osobistych Wosza, ale z drugiej strony również nie pomylił się Magdziarz. Po dwóch kwartach drużynie Marcina Radomskiego udało się utrzymać prowadzenie i do szatni na długą przerwę schodziła z wynikiem trzydzieści dziewięć do trzydziestu siedmiu.
No, my się staramy dać z siebie jak najwięcej, tylko możemy pokazać publiczności, że się nie poddajemy i walczymy do końca. No i mówię, no, więcej trochę siły w obronie musimy zostawić i, i będzie wszystko w porządku.
Chłopaki robią głupie błędy. Ja zresztą też postaramy się to naprawić, postaramy się wywieźć stąd dwa punkty.
Od remisu za sprawą Wołk Jankowskiego trzecią ćwiartkę rozpoczęli zawodnicy z Katowic. Gra do dwudziestej szóstej minuty oscylowała w granicach remisu. Później pięć oczek z rzędu zdobyli doralowcy i objęli prowadzenie pięćdziesiąt do czterdziestu czterech. Lecz rywale szybko to zniwelowali i w dwudziestej siódmej minucie na tablicy był wynik pięćdziesiąt cztery do pięćdziesięciu czterech. W końcówce K K S objął prowadzenie sześćdziesiąt do pięćdziesięciu siedmiu, ale dwie ostatnie akcje należały do miejscowych. Najpierw dwa oczka zdobył Józefowicz, a kwartę zakończył rzutem z wyskoku Barycza i trzecia kwarta zakończyła się wynikiem sześćdziesiąt jeden do sześćdziesięciu dla Doralu. Ostatnie dziesięć minut zapowiadały się bardzo emocjonująco. Nysa rozpoczynała ostatnią część ćwiartki od prowadzenia sześćdziesiąt jeden do sześćdziesięciu, ale Mickiewicz odzyskał je po punktach Batorskiego. W trzydziestej szóstej minucie katowiczanie odskoczyli na cztery punkty, częściowo za sprawą sędziów, do których sporo pretensji mieli gospodarze tego pojedynku.
Punkty zaliczone Szymonowi Wawrzyniakowi.
Dzięki celnej trójce Cieśli był remis siedemdziesiąt jeden do siedemdziesięciu jeden. Na minutę przed końcową syreną za trzy punkty trafił Wawrzyniak i rywale wygrywali już siedemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu trzech. Szkoleniowiec Nysy wziął czas. Po krótkiej przerwie niecelny rzut za trzy punkty oddał Józefowicz, a rywale dołożyli punkcik, bo Moralewicz wykorzystał jeden z dwóch rzutów wolnych. To był decydujący moment pojedynku, który zadecydował o siódmej porażce Nysy, która to spotkanie przegrała wynikiem siedemdziesiąt trzy do siedemdziesięciu dziewięciu.
Znaczy, no, trzeba wziąć pod uwagę, że różnica pomiędzy pierwszą a drugą połową jest taka, że w pierwszej połowie mieliśmy jeszcze swoich wysokich, a w drugiej tak naprawdę od ósmej minuty graliśmy już bez żadnego, tak? Jeżeli tak e, pomijam moich zawodników, którzy tak naprawdę nie przynoszą sobie żadnej chwały, bo jeżeli trzech wysokich spada, a z drugiej strony nie ma żadnego tak naprawdę jakiegoś znaczącego wysokiego, to też o czymś świadczy. Jeżeli obwodowi mają na dwadzieścia dwa rzuty cztery celne za trzy, no to niestety to kończy się tym, a sędziowie jeszcze dołożą drugiej drużynie czterdzieści jeden osobistych, no to kończymy jako przedostatnia drużyna w drugiej lidze.
To był mecz walki i nawet ten początek, który wskazywał na to, że mamy przewagę. Wiedziałem, że tak nie będzie do końca i że Doral się obudzi i faktycznie się obudził bardzo dobrze, skutecznie. W pewnym momencie grali rzutem z obwodu. Yy, przyznam szczerze, że ułatwili nam zadanie gracze wysocy Doralu, który, którzy faulowali, zbyt szybko spadli za pięć fauli i mieliśmy tą przewagę pod koszem. Natomiast końcówka to była faktycznie yy, nasza, bo ratowanie się yy, faulowaniem tylko przysparzało nam rzuty osobiste, natomiast Doral nie był w stanie na naszą strefę już nic ugrać.
Musimy się pozbierać po tej porażce, bo to na pewno była... E, no, ten mecz zmienia pewien tok, tak? Ten mecz zmienia pewien tok. E, oczywiście w sporcie, dopóki piłka jest w grze, można coś ugrać, no ale jeżeli nie będziemy zdrowi, to nie ma szans, tak? Jeżeli Jarka Bartkowiaka nie będzie, nie ma szans. Jeżeli któryś z kluczowych graczy odpadnie, nie ma szans przy takim składzie. Jeżeli Michał Weiss szybko nie wróci, chociaż dzisiaj już naprawdę niezły mecz zagrał, to też nie mamy szans po prostu, bo zmiennicy pokazują, że nie są w stanie udźwignąć gry w tym momencie. Musimy pracować nad tym, pracować, pracować i liczyć na to, że szczęście się do nas odwróci w drugiej części sezonu. Jeżeli uda się jakieś zrobić niespodzianki, to może wrócimy do gry. Jeżeli nie, trzeba się przygotowywać na play-offy.
Teraz Nysie pozostają do rozegrania jeszcze pojedynki z Sudetami i Wschową. Korzystne wyniki z tych dwóch ostatnich meczów pierwszej rundy bardzo oddaliłyby Doralowców od strefy play-outów.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.